Żyjemy w takich czasach, w których są bardzo mocno widoczne dwa zjawiska, których nie jesteśmy w stanie zatrzymać. Pierwsze z nich to to, że nie jesteśmy w stanie zatrzymać szerzącego się zła. Bardzo się staramy, ale nie jesteśmy w stanie go zatrzymać. A drugie zjawisko to fakt tego, że Duch Święty działa dzisiaj na świecie jak nigdy wcześniej. Ostatnio opowiadałam Wam o moim koledze z pracy, który powiedział mi, że on nie ma pojęcia, dlaczego na Facebooku wyskakują mu filmy, które pokazują, jak ktoś kogoś uzdrawia w imieniu Jezusa. Powiedział, że on nigdy nie szukał takich rzeczy, nie googlował tego i on naprawdę nie wie, co się dzieje. To jest takie coś, co mnie bardzo mocno fascynuje. Powiem krótko. Bóg jest ponad algorytmami Facebooka czy jakimikolwiek innymi. Zdarzyło mi się słyszeć od ludzi, którzy dzwonili do mnie, bo ja podaję mój numer w internecie, że można do mnie zadzwonić, tak? I na przykład ktoś do mnie dzwonił, czy nawet tam pisał na Facebooku i mówił mi, dlaczego mi wyskoczyłaś? Ja nigdy nic takiego w ogóle nie googlowałem. Ktoś kiedyś powiedział mi, że wyświetlało mu się to tak długo w proponowanych, że po prostu już postanowił obejrzeć. Dzisiaj chciałabym odsłonić przed Tobą taką kolejną porcję tego, jaki jest Bóg i jak bardzo zależy Mu na Tobie. Wiecie, jest takie duchowe prawo, które mówi o tym, że kto szuka, ten znajduje. <laughs> Niektórzy nawet nie wiedzą, że szukają. Ale Bóg wie. Niektórzy nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że znajdą na przykład za 2 lata. Co więcej, ci ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że Bóg zawiera w sobie czas. Mam na myśli nic innego niż to, że jest czas i jest Bóg. Bóg jest tym większym kółkiem dookoła czasu, więc On po prostu wie, że do Niego przyjdziesz. Jakby dla Niego ty już jesteś tym, który do Niego przyszedł. Nie wiem, czy chwytasz, o co mi chodzi. On jest wszechpotężny. On wie wszystko. On zawiera w sobie wszystko. W Nim się poruszamy, w Nim żyjemy. On jest wszystkim we wszystkim. Nie mówię o jakimś enigmatycznym Bogu, jakiejś energii, mówię o Jezusie Chrystusie. O tym, który był od zawsze i będzie na zawsze i Jego imię zawsze, na zawsze będzie tym imieniem, na które zgina się każde kolano i każdy język musi wyznać, że Jezus jest Panem. Jezus w ogóle jest Bogiem, który daje się znaleźć. On nie bawi się w ciuciu babkę z ludźmi, on się nie chowa. W Biblii jest napisane, że oczy Jahwe przypatrują ziemię. On szuka kogoś, w kim znajdzie wiarę. I wiecie, to jest coś potężnie innego niż to, czego nas nauczyły kościoły katolickie i protestanckie. Robię gwiazdkę. Nie wszystkie. Proszę, nie denerwujcie się, jeżeli akurat wasz kościół was nauczył tego, co zaraz powiem, no to aleluja. Chciałabym uderzyć w to, co jest wykrzywione, a nie w to, co jest okej. Nauczono nas, że On szuka dobrych uczynków. Nauczono nas, że On szuka wystarczająco dobrych ludzi. Ludzi, którzy są godni. A Jezus przyszedł do tych, którzy mieli się źle. Kiedy Jezus przyszedł na ziemię, On wcale nie siedział wtedy i nie spędzał jakoś bardzo dużo czasu z odpowiednikami dzisiejszych księży i pastorów. Chociaż oczywiście również z nimi. Wiecie, o co chodzi, że jego największa ilość czasu to byli zwyczajni ludzie. On siedział w karczmach. No wiecie, jakby zaraz mi ktoś znowu napisze, a skąd wiesz? No nie wiem, wymyśliłam sobie. <laughs> Tacy bardzo poprawni religijni ludzie, no wyzywali go tak, że on się zadaje z żarłokami i z pijakami, że jest pijakiem i żarłokiem. Więc skoro nazywali go pijakiem i żarłokiem, no to jak myślicie, gdzie musiał spędzać czas? Pomyślmy. No na pewno w jakichś karczmach, tawernach, nie wiem jak to można nazwać, barach, spelunach, kto by tam wie. On się zadawał z prostytutkami. Robił dużo rzeczy, których nie wypadało zrobić. I wierzę, że nie zastanawiał się nad tym, jak będzie postrzegany. Dlatego, że Bóg przyszedł na świat w ciele Jezusa po to, żeby dotknąć człowieka, każdego personalnie. A dotknąć personalnie można z bliska. On przyszedł przełamać pewną barierę między człowiekiem a Bogiem, bo to była taka strefa, która była niedotykalna dla ludzi. Ludzie myśleli, że ona była zarezerwowana tylko dla niektórych. Wiecie, w Biblii czytamy o czymś takim, że jak była świątynia, to było miejsce dla wszystkich, a dalej głębiej było miejsce święte, do którego mógł wchodzić tylko kapłan, pewnego rodzaju elita. Nie? Tylko w tym miejscu świętym była Boża obecność. Ci kapłani mieli nawet do nogi przywiązane takie liny, które służyły do tego, że jeżeli by się jednak okazało, że ten człowiek miał coś za uszami i jakiegoś swojego grzechu przed Bogiem jakby nie wyczyścił, nie załatwił i wszedł tam, w to miejsce święte, do tej Bożej obecności, to on padał trupem i ich wyciągali za ten sznur. Słuchajcie, o może tylko taka tradycja, tylko taki sznur przywiązywali, no ale serio? Kto by to wymyślił, przywiązywanie sznura do nogi, gdyby nie było takiego przypadku. Od razu działa taki analityczny umysł, który mówi, no tak, może jakaś jedna osoba dostała tam zawału, no i ją musieli wyciągnąć i potem zrobili taką historię z tego, że tam ludzie umierają. Nie wiem, jak w Kościele katolickim, ale wiem, że to, o czym teraz powiedziałam, jest bardzo mocno widoczne w Kościele protestanckim. Znowu, nie całym, jeżeli w twoim akurat nie, to się nie obrażaj. Mówię o takim wytłumaczaniu nadprzyrodzonych rzeczy. Bardzo niefajna rzecz. Takie, a nie, nie, to nie jest takie nadprzyrodzone, to się tak wydaje. A poza tym to uzdrowienie to nie było takie pełne. Tak niby był uzdrowiony, ale potem mu to wróciło. A coś tam, coś tam, nie, nie, to jednak, a to w ogóle chyba nie jest takie uzdrowienie od Ducha Świętego, tylko takie od diabła, serio, dobra, w ogóle hello. Takie racjonalizowanie wszystkiego i analizowanie wszystkiego. Wierzę, że wiecie, o czym mówię. Proszę, konfrontujcie to ze swoimi sercami, nie? I w każdym razie, kiedy Jezus umarł, kiedy On oddał swoje życie na krzyżu za nas, Jego krew się przelała, to ta zasłona, która oddzielała miejsce nieświęte od świętego, ona się rozdarła od góry na dół, tak o. Możecie sobie sprawdzić w Biblii albo w Google, bo będzie szybciej, jak wysoka była ta świątynia. A ja dopowiem Wam, że Żydzi byli fanami dobrej jakości. Ta zasłona, uwierzcie mi, ona nie była zrobiona z tiulu. Nie wiem, czy każdy będzie wiedział, co to tiul. Też możecie wygooglować. I ona się rozdarła. Nadprzyrodzona rzecz. Miała w proroczy sposób jakby zamanifestować, pokazać, uwidocznić to, co się stało, kiedy Jezus przelał swoją krew za Ciebie i za mnie na krzyżu. W ogóle za cały świat. Wymieszało się to, co nieświęte i to, co święte. Zasłona została rozdarta. To jest bardzo głęboka i bardzo mocna rzecz, o której teraz mówię. Dzięki temu my dostaliśmy dostęp wszyscy do tego świętego miejsca. Tak naprawdę wszystko stało się świętym miejscem, dlatego że w każdym miejscu, gdzie jesteś, Możesz wezwać Boga, tak jak mówiłam to ostatnio. Bóg przypatruje ziemię i szuka wiary. Wiary w to, że On jest, wiary w to, że Mu zależy na tobie, wiary w to, że przelał swoją krew za ciebie, wiary w to, że zmartwychwstał, wiary w to, że żyje, że chce żyć w tobie, wiary w to, że możesz Mu siebie powierzyć, tak żeby w tobie zamieszkał. Oczy Jahwe przypatrują ziemię. I Bóg chce zbawienia wszystkich ludzi. On nie wybrał sobie swoich świętych wybrańców. Aczkolwiek jest taka jedna doktryna, która się nazywa predestynacja. I ludzie, którzy w nią wierzą, oni wierzą, że Bóg sobie wybiera, kto zostanie zbawiony, i wierzą, że wybiera sobie, kto pójdzie do piekła. Przeklinam cię, przeklinam cię, przeklinam cię w tym kraju. Ty obrzydliwa doktryno predestynacji. Ja ogłaszam, że ty stąd znikniesz. Znikniesz stąd. Jezu, ja Ci dziękuję, że ta doktryna i to kłamstwo znika z umysłu tej osoby, która mnie teraz słucha. Ja Ci dziękuję za to, że świeci Twoje prawdziwe serce tym osobom. Twoja miłość i Twoja moc. Dziękuję Ci za to, Jezus, że prawdziwy Ty świecisz tym ludziom, a nie kłamliwe doktryny. Wiecie, mnie to bardzo porusza, dlatego że uważam, że to jest jedna z najbardziej niszczących i kłamliwych doktryn, jaka dzisiaj funkcjonuje. Jaki ojciec wybrałby na śmierć kogokolwiek? Jaki? Bóg chce zbawienia wszystkich ludzi, ale nie wszyscy ludzie będą chcieli Jego poznać i to zbawienie od Niego wziąć. I Bóg, pomimo tego, że jest wszechmogący, to nie może zrobić jednej rzeczy, nie może złamać wolnej woli, bo to by się nawzajem wykluczało. Jeżeli Bóg daje komuś wolną wolę, to nie może jej złamać. Więc jeżeli ludzie wybierają spędzić wieczność bez Boga, to oni to wybierają, a nie Bóg. Bóg zawiera w sobie czas, więc On już wie, co się stanie, ale nie wybrał tego. On po prostu wie, co się stanie i kto jak wybierze. Wiem, że niektórzy z Was mogą mieć taki lęk, że a co jak on wie, że ja nie wybiorę? To już samo to, że Ty sobie zadajesz to pytanie, to ja widzę po prostu w tym to, że jesteś człowiekiem, który szuka Boga i chce Go poznać i to wystarczy. To wystarczy, żeby Go poznać. Więc nie musisz się bać, że będziesz akurat tym, o którym Bóg wie, że jednak się nie nawróci. Ja wiem, jakie myśli różne przychodzą do głowy, dlatego lubię to wypowiadać na głos. Takie rzeczy najgłębsze z serca. I to jest jeden z takich lęków, nie? Że nieważne, co dobrego zrobię, pewnie i tak będę za mało dobry, żeby pójść do tego nieba, więc chyba nie ma sensu w ogóle, żeby próbować się zbliżyć do Boga, ale jest sens. Samo to pokazuje w pewien sposób Twoją pokorę i takie uniżenie przed Bogiem i to, że Ty w ogóle chcesz w prawidłowy sposób, że Ty chcesz dobrze przed tym Bogiem i z tym Bogiem i jakby to jest bardzo dobra cecha. Musisz to zauważyć i z taką śmiałością podejść do Boga, dlatego, że możesz, bo Jezus wybaczył Twoje grzechy. Dzisiaj możesz podjąć wolną decyzję, czy chcesz żyć z Bogiem, czy nie. Bo gdyby Jezus nie wybaczył Twoich grzechów, nie mógłbyś podejść do Boga. Musieliby Cię wyciągnąć za sznurek, bo byś padł trupem, gdybyś był obciążony swoimi grzechami, ale dzięki temu, że Jezus je zmył, Ty możesz podejść przed Boga i powiedzieć: jestem, chciałbym Cię poznać. Jest jakaś szansa, bo słyszałem, że tak. A On mówi: jest. W ogóle jest taki fragment w Biblii, który mówi o tym, że Bóg daje się znaleźć tym, którzy Go nie szukają. To jest w ogóle śmieszne. <laughs> W sensie takim pozytywnym, to jest takie przyjemne. O, to przyjemne, to jest to słowo, które chciałam. To jest przyjemne, to, że Ty jesteś taki, że Ty się dajesz znaleźć nawet tym, którzy Cię nie szukają.
I mam z tym historię. Kilka lat temu byłam na Woodstocku. Pojechaliśmy ze znajomymi po prostu głosić tam Ewangelię. Na Woodstocku są mega otwarci ludzie, z którymi można porozmawiać, no tak jak w centrum Warszawy się nie pogada tak z człowiekiem jak na Woodstocku. Wiem, że wielu z Was się od razu włącza taka pogarda, że no ale przecież a tacy otwarci, bo piją, no i co? I co z tego? Bóg mniej działa, jak ktoś wypił kilka głębszych? Nie. W ogóle tam ulice są pełne ludzi, tam ciągle jest po prostu przepływ ludzi, nie? I ja stoję z taką plakietką, na której było napisane: mogę Cię uzdrowić albo mam moc Cię uzdrowić. Tak, wiem, niektórzy z Was teraz powiedzą, mam moc uzdrowić? Jak Ty śmiesz tak mówić? Nie możesz się wynosić nad Boga, co Ty sobie myślisz? Macie na to werset na ekranie, a ja będę kontynuowała.
Oto daję wam moc stąpania po wężach, skorpionach i po wszelkiej mocy nieprzyjaciela, a nic wam nie zaszkodzi. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, ale cieszcie się raczej, że wasze imiona są zapisane w niebie. I powiedział do nich Jezus: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. A takie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą. W moim imieniu będą wypędzać demony, będą mówić nowymi językami, będą brać węże, a choćby wypili coś śmiercionośnego, nie zaszkodzi im. Na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie. Oni zaś poszli i głosili wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał ich słowa znakami, które im towarzyszyły.
No i stoję z tą kartką, mam moc Cię uzdrowić. Zaczynam rozmowę z mężczyzną, pijanym, trochę, nie jakoś bardzo, ale trochę. Zaczynamy rozmawiać. Jest taki dziwny, taki uśmieszek, tak jakby szydził z tego w ogóle, co ja do niego mówię. Zaczynamy rozmawiać i on mi po prostu odpływa. No a znowu ktoś powie, no tak, on po prostu odpłynął, bo był pijany. No nie. Ten człowiek po prostu mi wpadł w ramiona. W ogóle chwilę wcześniej ten uśmiech zniknął i po prostu on doświadczył wtedy w ogóle Boga. On miał wizję w tym czasie, no znowu ktoś powie, no miał wizję, bo coś brał na Woodstocku. No. Mam wrażenie, że niektórzy żyją tylko po to, żeby po prostu podważać wszystkie piękne rzeczy związane z Bogiem i wszystkie przeżycia. Tylko dlatego, że muszą sobie jakoś wyjaśnić to, że oni aż tak bardzo tego nie przeżywają, a mogliby. A boją się otworzyć na przykład na to. Myślę, że to jest jedna z prawdopodobnych jakby opcji. Doświadczył Boga wtedy. Chociaż nie do końca można powiedzieć, że on nie szukał, bo on szukał. Rok wcześniej miał ostatnią taką próbę jakby znalezienia Boga, no i kolejnym podejściem byłam ja, stojąca na ulicy. I wiecie, chciałam powiedzieć odnośnie tego wersetu, że dałem się znaleźć tym, którzy mnie nie szukali. On szukał latami, tak? Próbował robić podejścia, było mu ciężko. Miał background z kościoła katolickiego, jakby nie wiedział za bardzo, jak podejść do Boga. Był jednym z tych katolików, którzy no nie mają takiej, wiecie, mocnej wiedzy. Wiecie, jeżeli wy na przykład chodzicie na odnowę w Duchu Świętym, super. Wy wiecie, wy w ogóle wiecie rzeczy na temat Boga, nie? Czytacie Biblię, doświadczacie rzeczy z Bogiem, ale on nie był taką osobą, nie? Więc on próbował w pewien taki sposób po omacku, aż spotkał mnie. No i ja już wiedziałam jakby, co dalej z tym zrobić, ale przede wszystkim to nie było w ogóle, jakby wiecie, moja zasługa, bo to on szukał i on też to pociągnął, tak? On w ogóle zrobił swoje kroki wiary, on poznał Boga, on w ogóle wpuścił Jezusa do swojego życia i go pokochał całym sercem. To dzisiaj ma się dobrze i chodzi z Bogiem. Pojechał na Woodstock się dobrze bawić i bawił się dobrze. <laughs> Znalazł Jezusa.
Dobra, na dzisiaj to tyle. Chcę Wam przypomnieć, żebyście subskrybowali kanał, żebyście zostali po prostu tutaj ze mną. No i co, no jakby szybko o mnie. Jestem Ania, mam prawie 30 lat, <laughs> czyli nie, że 21, że to jest prawie 30, tylko 29, żeby nie było. Dla tych, dla których liczby są ważne. Jestem żoną, jestem mamą, jestem grafikiem komputerowym i też jestem taką osobą, która właśnie uczy o Jezusie i ma na sercu kształtowanie takiego pokolenia uczniów, bo ja też jestem uczniem i mam takie serce i chcę dawać to dalej i to szerzyć w taki bardzo głęboki sposób. Zapraszam Cię do tego, żebyś został ze mną na dłużej, na zawsze, maybe, I don't know, you tell me. Mój numer jest w internecie dostępny, także znajdziesz go bez problemu. Zapraszam. Można też po prostu napisać wiadomość na Messengerze. Mam wrażenie, że nikt się nie boi napisać wiadomości na Messengerze. Bardzo Wam dziękuję za Wasz czas. To dla mnie dużo znaczy, że mi go poświęciliście.